Omówiliśmy już dzisiaj z Anią słynnego włoskiego projektanta Armaniego. Teraz z Jolą omówiliśmy włoskie pierogi.
I ustaliliśmy nawet, że jest dzisiaj czwartek, nie środa.
Już prawie wszystko wiemy na temat dzisiejszego dnia, ale jeszcze coś na pewno dla nas szykujesz.
To prawda, oczywiście, że tak, bardzo głośno. Dzień dobry ponownie, rzecz jasna.
Ania Lewandowska.
Joanna Górska, Robert Stockinger i nasi wspaniali widzowie. Dzień dobry.
Pozdrawiamy Państwa bardzo serdecznie.
Tak, bardzo, bardzo. I pozdrawiamy również Grażynę Torbicką i jej męża Adama, którzy to po raz kolejny muszą mierzyć.
Bo już myślałam, że <laughs> granice zostały mocno przekroczone.
Tak czy siak, niezależnie jaka forma, to myślę, że te granice są przekroczone i pani Grażyna Torbicka odpowiedziała: absurdalna dyskusja na ten temat trwa.
Mhm.
Czytam to i reaguję, jakby były we mnie dwie Grażyny. Pierwsza czuje się dotknięta, cała się w sobie kurczy, a druga mówi, czy to jest temat do publicznej dyskusji?
Mhm.
No właśnie, nie jest to absolutnie temat, więc my w naszych domach rodzinnych, przy świętach i tak dalej też nie zadajemy po prostu takiego pytania. Ale jest też temat obrączki i tu już akurat mówię o tym z uśmiechem na ustach, bo ani Adam, ani Grażyna nie noszą tej obrączki. Okazuje się, że historia jest taka, że zaledwie po roku małżeństwa para pojechała ze swoimi dziećmi. A jak jest u was?
U mnie też tak było w domu i też tak jest.
Daj całusy swojemu synowi. Pewnie już teraz nie, bo dorosły.
Ja mam syna, ale w usta nie, w policzek, w czółko, tak, w kark.
A jak był mały, to nie dawać takiego, no, daj mamusi buziaka?
To w stópki. To w stópki.
A stówki wiadomo.
A teraz to, jak się przytulamy, to w policzek.
A u ciebie, Robert, jak jest?
U mnie w stópki, w brzuszek, w policzki, w buzię.
Brzuszek to pierdzioszki takie. <laughs>
Oczywiście.
Nie ma to jak rodzice rozgadają się o swoich dzieciach. Przytulamy wszystkich do serducha.
Mój już 18-letni Kacperku, bardzo cię pozdrawiam.
Mój już dwuletni Adaś, ciebie również i Oliwko.
I mój Loś i Oleczek też bardzo was serdecznie pozdrawiam.
O, jak słodziutko.
Tak się zrobiło rodzinnie.
O. Wszystkie dzieci nasze są.
Nasze są.
Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Zobaczmy.